No mówię przecież!
Kurna, kostkę mi gryzie. Ciekawe, czy kapcia spali. Dziadek! Panowie policjanci jarają blanty. Siemanko widzowie! Wita się z wami <laughs> Owen i Kasia.
Hello! Hejka!
Dzisiaj szybki vlog. Zobaczycie na nim. W sumie to już zobaczyliście co zobaczycie, bo zawsze dajemy trailery. Jest piękny popołudniowy dzionek.
Słoneczko świeci. Sam raz na przejażdżkę.
Na offroad jedziemy. Tr, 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 tr. O, ktoś biegnie sobie. Po co to biegać, jak pojeździć można? Kociak.
No raczej nie. Ten ktoś może pomyśleć sobie, po co tu jeździć, jak tu biegać można.
Nieprawda. Ja mam większą rację od jego racji. Zobaczcie, jakie ślady narobiłem. Ciekawe, czy kapcia spali.
Ej. Wariat.
Odjeżdżam. Skopał? Chyba nie, bo za słabo ten.
Trochę dymu poszło.
Tak, dymu na piasku, jak w Borewiczu.
O, ale ładnie pachnie.
Bąka akurat puściłem.
<laughs> Nie, to nie to.
A mówiłaś zawsze, że śmierdzą, a ja mówiłem, że fiołkami pachną. Widzisz, przyznałaś się, że oszukiwałaś.
No dobra. Przyznaję się bez bicia. Mogę? Proszę, ustaw mi go, a ja usiądę.
Jak usiądziesz?
Żeby był na prosto.
Ono na pewno, nie na takiej tej drodze.
Nie ufasz mi?
<laughs> Aż tak ci nie ufam. Nie, nie rób tych oczu. I takich nie widzę. Op.
To zróbmy coś szalonego. <laughs>
To by było bardzo szalone właśnie.
Ale byś grilla zjadł, co?
Oczywiście. Tylko Venoma na grilla nie zapraszamy, bo wszystko opierdzieli.
<laughs>
A ten gdzie, a ten gdzie? Kurwa. Dziadek!
No śmierdzi właśnie takim.
Wziąłem?
A może jarają się?
<laughs> Panowie policjanci jarają blanty. Przywitamy się z panami policjantami?
Nie.
Nie?
Nie.
Fajnie, bo tu kurna takie dziurwy, że...
Możemy smacznego powiedzieć. Albo do widzenia.
A nie powiedziałaś?
Do widzenia.
To do widzenia, panowie.
Pa!
Uważajcie, bo tam policja stoi. Pan też uważa.
Tak, tak. Wiu, wiu.
I państwo też. O, jaka sofa.
Ale oni na razie... <laughs>
To punkty się daje. Jak jedziesz wolno, to 10 punktów dostajesz. A jak repetujesz, to 1.
O nie, czyli rozmową.
Kochanie, motocyklem jedziesz, nie samochodem.
Poszaleli dziś. <laughs> Ale wiesz, ja już tak na zapas.
I kolejny bez świateł.
A to on pozdrawiał nas, czy...
Nie wiem, pewnie ja.
No i mi zaparowała strasznie.
Za dużo wypiłaś znowu.
<laughs> Znowu.
<laughs> Ile to pić można?
Nie mogłam się oprzeć.
Zamiast do AA, to do RR cię zapiszemy. Repeta, repeta. A pa, Honda, pa, widziałaś?
Co?
Nawet 3 Hondy stały, albo ze 4 takie. No gruz tam był. <laughs>
Ciekawe, czy mają zaślepkę.
Czy co?
Czy mają zaślepkę?
Ale o motocykl chodziło. O Boże.
A, czy agenta Honda. <laughs> Blondyna.
Tak. No. Te żarty to jednak są prawdziwe.
<laughs> Ale bronię się od góry. <laughs>
Tak, bronisz się, no. Widzowie, wybieramy najładniejszy motocykl z ekipy MA. Są 3 wybory. Motocykl Owena, K6 750 Owena i gsxr 2006, ten czarno fluo z napisem Owen tutaj i tam z tyłu na zadupku Kasia. Głosujcie A, B czy C. Głosowanie trwa.
Do końca filmu. Teraz macie sekundę i napiszcie A, B lub C.
Tak.
I nie ma odpowiedzi D, ani E, ani innych.
Ciekawe, kto wygra. Tak.
Kto inaczej odpowie, ten jest zdyskwalifikowany.
<laughs>
<laughs>
A w ogóle, to mam pomysł.
No dawaj, aż. No, aż się boję.
Możemy się zapytać naszych kochanych widzów.
A możesz głośniej mówić?
No mówię przecież!
Ale nie krzyczeć.
Musimy się zapytać naszych kochanych widzów, a oni mogą odpowiadać nam w komentarzach. Straciłam wątek.
Aha. <laughs> No widzowie, wiecie co robić. Komentujcie tam na dole. Kasia was bardzo prosi.
<laughs> Dajcie łapki w górę i suby. Dzyn, dzyn. <laughs> Nie.
Gdzie jedziemy? W lewo czy w prawo? W lewo to nie wiem gdzie dojedziemy, a w prawo wiem.
<laughs> To lepiej w prawo.
<laughs> Ja tu tereny znam, parę razy na rowerze jeździłem. <laughs>
<laughs> Kiedy ty na rowerze jeździłeś?
No kiedy? No wtedy co tędy tu jeździłem.
Kiedy? <laughs>
<laughs> O. Dobra, zmieścim się, co się nie zmieścim, <laughs> Się popieści, to się zmieści. <laughs> Ludzie, wbijajcie na sklep, są nowe koszuleczki. Takie z małym logem, kto będzie, to zobaczycie.
Super ekstra.
Mamy bluzy oczywiście, wisiorki. I każdy znajdzie coś dla siebie. <gasps> O kurna!
Co?
Widziałaś?
Nie.
No co ty? Mrówka przechodziła i życie jej uratowałem. Ja.
Jednak dobry z ciebie chłopak.
No, dobry, dobry. Nie jedna działka ze wsi tam się ogląda. O kurna, co to? Dwa koty. O, i chuj, po kostkach. Albo psy te duże.
To psy.
Pa, pa. I wpierdol. Kurna, kostkę mi gryzie, ja pierdzielę. <laughs> Ale, mały, ale wariat. Dobrze, że te buty miałem. A ja z dwójki ruszam, co mi nie mówisz?
No ja nie wiem, co ty odpierdzielasz.
Ej, bieg nie chce wskoczyć. Już nawet Gix się przestraszył. <laughs> Powiedział, pierdzielę, nie jadę dalej.
Co?
Trrr, trrr. Ósemeczkę, uczymy się. Jak nam prawko wyciągną. Ej, co ty na to, żebyśmy w trójkę czy w czwórkę zrobili sobie takie wydechy jak ninja i wyjechali na miasto?
O matko.
<laughs> To co, chcecie takie? Żeby uszy pourywało?
Patrz, koniki.
Koń Rafał, koń Rafał.
Da da di da di da. Koń Rafał.